Siema, coś tam tego, jak tam ten? Dobrze jest, nie? No, jest dobrze, wiesz. Wychodziliśmy tam z typami, wiesz, nie? Tak jak ci mówiłem, nie? Na loży wjechaliśmy do pił, wiesz, koleś coś tamtego, nie? I do mnie, wiesz, chcesz tego, nie? Ja mówię, co to jest, nie? Mówię, co ty, kurwa, pojebany jesteś, typie, nie? Wyjebałem mu w papę, nie? Ja kurwa nie biorę narkotyków, nie? Centralnie ci mówię, nie? Wypierdalaj stąd, bo ci zaraz rozpierdolę, szmato, nie? Centralnie, wiesz, wjechałem tam, wiesz, no. Z typami szybko tam wjechali, wiesz, schodzi, nie? No, było dobrze, wiesz, a co tam u ciebie, jak tam, dobrze jest? Ha! No dobrze, dobrze żyjesz, widzę. Jest dobrze. No, wiesz. I tam żeśmy z typami potem, wiesz, pojechaliśmy też samochodem, nie? Wiesz, tam do innego kolesia, nie? Bo on coś tam, kurwa, kasy, wiesz, był duży, nie? Wbijałem tam na chatę do typa, nie? Mówię, co tam, kurwa, typie, nie? Gdzie jest kasa, nie? Od razu to, wiesz, koleś, przepraszam, tego się popłakał, wiesz, ciuchnął na kolano, nie? Mówię, dobra, wypierdalaj, nie? Dawaj, dawaj, kurwa, coś w zamian, nie? Tam, wiesz, wyskoczył, kurwa, ze złota od starych, wiesz, tamtego, ja mówię, ty jesteś pojebany, kurwa? Ja nie chcę złota od twoich starych, tylko, kurwa, twoich pieniędzy, nie? Szmato jebana, nie? Także wiesz, lepiej uważaj, bo następnym razem to kurwa inaczej się skończy, nie? Masz czas do jutra, no, tam wiesz, było dobrze, wjechaliśmy tam, wiesz, co tu chodzi, nie? No, na rejonach to jest to, wiesz.